Moi kochani, dzień dobry. W dniu waszego święta chciałabym złożyć wam najserdeczniejsze życzenia. Dużo zdrowia, szczęścia, radości, samych słonecznych dni oraz żeby wasz uśmiech z waszych twarzy nigdy nie znikał. Tęsknimy bardzo za wami. Całuski dla wszystkich.
Z okazji Dnia Dziecka przesyłam Wam najszczersze życzenia, buziaki i pozdrowienia.
Wszystkim moim tygryskom, słoneczkom, kwiatuszkom i wielkoludom wszystkiego co najpiękniejsze, spełnienia marzeń i radości. Z okazji Dnia Dziecka. Buziaczki!
Kochani, i na co dzień, i od święta pani Ewa zawsze o Was pamięta. Dziś życzenia Wam wysyła, spełnienia wszystkich marzeń, prawdziwych przyjaciół i dużo uśmiechu.
Kochani, z okazji Dnia Dziecka życzę Wam zawsze uśmiechniętej buźki, wszystkiego co najlepsze i pozdrawiam!
Dzieci, zdróweczka, słodyczy i co tylko wam się jeszcze marzy. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziecka.
Kochani, wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziecka. Bądźcie dziećmi jak najdłużej, nie dorastajcie zbyt szybko. Życzę Wam wielu, wielu przyjaźni. Niech Wasze beztroskie życie trwa jak najdłużej. Szkoda, że nie możemy iść na lody, ani razem powygłupiać się na sali gimnastycznej. Ale to nic, odbijemy sobie to na drugi rok. Wszystkiego dobrego. Pa, kochani!
1 czerwca. Wstawać, dzieci! Dzisiaj słońce tylko dla Was świeci. Z okazji Dnia Dziecka wszystkim uczniom naszej szkoły życzę cudownych wakacji, uśmiechu na twarzy, najlepszych przyjaciół, radości, pomyślności oraz żeby dzieciństwo trwało jak najdłużej.
Dużo szczęścia i słodyczy w Dniu Dziecka wszystkim dzieciom, małym i dużym, pani Madzia życzy.